Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii, w której omawiamy sobie poszczególne części gier z serii FIFA. Dziś pod lupę weźmiemy drugą oficjalną odsłonę wydaną 10 listopada 1994 roku wyłącznie na konsolę marki Sega. Przed Wami FIFA 95. Gra została całkowicie oparta na sprawdzonym silniku znanym z poprzedniej odsłony, jednak znaczącą nowością było wprowadzenie 8 grywalnych lig narodowych, to jest ligę brazylijską, niemiecką, włoską, hiszpańską, angielską, francuską, holenderską oraz amerykańską. Większość z lig posiadała także składy oparte na sezonie 93-94, jednak oprócz prawdziwych nazw zespołów nie mogliśmy liczyć na realnie odwzorowane nazwiska piłkarzy, które podobnie jak w poprzedniej odsłonie były fikcyjne. Ciekawostką jest fakt, że to jedyna odsłona głównej serii, która nie została wydana na komputery osobiste, a na jej okładce znalazł się wybitny ówcześnie bramkarz Erik Thorstvedt. W sferze gameplayu niewiele się zmieniło. Co prawda, sterowanie zostało gruntownie przebudowane na potrzeby konsoli Segi. Jednak rozgrywka nadal ukazana była w rzucie izometrycznym i dawała przy kontakcie podobne odczucia co poprzedniczka. Nowością była możliwość rozstrzygnięcia remisowego spotkania konkursem rzutów karnych zamiast formułą złotego gola po dogrywce, która była zaimplementowana poprzednio. Recenzenci chwalili ekipę EA Sports za poprawę trzech gruntownych elementów gry, to jest podań, stałych fragmentów oraz gry bramkarzy. Zdobycie gola z połowy boiska tuż po rozpoczęciu gry nie było już tak łatwe jak poprzednio, a naniesione poprawki, takie jak usunięcie arcade'owego systemu One Touch Passing, pozwoliły na uzyskanie bardziej realistycznych doświadczeń przy rozgrywce, czego tak bardzo pragnęli gracze. FIFA 95 tuż po premierze była opisywana jako świetna aktualizacja i została najlepszą dostępną grą piłkarską na rynku. Co prawda czepiano się kilku detali, jak na przykład mniejszej ilości przyśpiewek kibiców podczas spotkań, jednak wiadomo było, że trudno o produkt idealny, a błahostki nie są w stanie przyćmić świetności ogółu. Brak wersji PC-owej tej odsłony można uznać za mały strzał w kolano ze strony deweloperów, z racji, że konsole marki Sega nie były w tamtych czasach aż tak popularne jak PC-ty. Sami gracze również byli rozgoryczeni brakiem możliwości zagrania w odświeżoną FIFA we własnym domu. Koniec końców otrzymaliśmy jednak świetny produkt, pozbawiony może rewolucyjnych zmian, jednak z elementami, które czyniły pierwszą FIFA znakomitą grą sportową. Samo dodanie klubów do gamy grywalnych zespołów było nie lada przynętą dla fanów piłki nożnej, bo praktycznie każdy marzył w tamtych czasach o objęciu kontroli nad ulubionymi teamami, a FIFA 95 na to pozwalała i to w sposób genialny. Możliwość rozgrywki do 4 graczy przy jednym spotkaniu dawała masę frajdy, a zdobywanie kolejnych bramek na wirtualnych boiskach rozbudzały wyobraźnię graczy, którzy pragnęli więcej i więcej tego samego.
Jednak apetyt rośnie w miarę jedzenia, a oczekiwania graczy z roku na rok szybowały coraz wyżej. Samo zaplecze technologiczne również zaliczało powolny progres, a co z tego wynikło, dowiecie się już niebawem w kolejnej części historii serii FIFA. Na dziś to tyle, na razie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. A ja mogę tylko dodać, że zaszczytem dla mnie jest współtworzyć ten kanał i być jego lektorem. A jeśli chcecie przez trochę dłuższy czas posłuchać mojego głosu, to zapraszam Was na mój kanał, gdzie nagrałem prawie godzinny podcast wraz z moim przyjacielem, gdzie rozmawialiśmy o różnych rzeczach, od iPhone'ów 11 po nasze szkolne doświadczenia lub jakieś inne tematy. Zapraszam Was do wejścia na mój kanał i zostawienia komentarza pod podcastem. I do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się.